Polityka odnawiania pamięci historycznej, polityka odnawiania tego, co możemy nazwać poczuciem patriotyzmu, polityka odnawiania naszych historycznych i narodowych tradycji powinna być dalej kontynuowana. Ale jakże ją kontynuować, kiedy oficjalne czynniki państwowe ku temu się nie kwapią? Proszę Państwa, przed nami stoi duża szansa. Mianowicie wszystkie wskaźniki, sondaże wyborcze, które ostatnio miałem okazję czytać, mówią o tym, że PiS, Prawo i Sprawiedliwość zrównuje się, a nawet zaczyna przeganiać Platformę Obywatelską. I to jest nasza szansa. Proszę Państwa, szansa, aby prawda zwyciężyła kłamstwo. Szansa, aby silne, zorganizowane państwo polskie przeciwstawiło się swoim sąsiadom, którzy nie zawsze dobrze nam życzą. Oczywiście oficjalna polityka międzynarodowa to co innego, natomiast różnego rodzaju lobby, które istnieją zarówno w Niemczech, jak i w Rosji, no, nie są nam przychylne. Należy o tym pamiętać. Należy pamiętać o tym, aby dążyć do wzmocnienia polskiej polityki międzynarodowej, polskiej racji stanu i roli Polski w polityce międzynarodowej, o czym właśnie myślał świętej pamięci Lech Kaczyński. I ta szansa, która stoi przed nami, szansa wybicia się po raz kolejny na czołówkę Europy, szansa poprawy zresztą życia również nas wszystkich, bo zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości to również poprawa sytuacji gospodarczej, to również poprawa sytuacji ekonomicznej.